Kochanie, zobacz, jakie córka fajne ziemniaczki zamszowe kupiła.
Ty durniu, przecież to kiwi. Z tego się pasty do butów robi. Kochanie, wyjdź do sklepu i kup jajka.
Ja mam dwa, mogą być?
A co, można je zjeść?
Zjeść nie, ale polizać tak.
No i elegancko, jutro poliżesz sobie na śniadanie. Ty ciągle oglądasz te mecze, co to jest ten spalony?
Widzisz ten kotlet? Wystarczyło go podać wcześniej.
Dlaczego to zrobiłeś?
Nie mogłem go zabić. Przecież w jego żyłach płynie moja krew.
Stój! Patrz, jakie ładne statko, to nie twoja rodzina?
Tak, moi teściowie.
Jak będziesz się do mnie tak ciągle chamsko odzywał, to spędzisz tu pół życia.
Orzeszku! Orzeszku!
O, jak ładnie do mnie mówisz, Orzeszku.
Orzesz, kurwa, palce mi przycięłaś!
Co ci się stało?
A nic, kurwa, myślałem, że mi oczy wypadły.